Gimnastyka buzi i języka. Gimnastyka buzi i języka.
Dzień dobry, witam was dzieciaki, witam cię Ewo.
Dzień dobry. Cześć.
Cześć Jasiu. <laughs> Cześć.
Cześć.
Jasiu, czy możesz zajrzeć do naszej zaczarowanej walizki i zobaczyć, co my tam mamy? To są nasze pomoce do gimnastyki buzi. No proszę, co to jest?
Czajnik,
<laughs> Nie, no co tam jeszcze jest? Pokaż.
pokrywka
Pokrywka? Nie, to chyba jakaś pomyłka. Co tam jeszcze jest?
i trzepaczka.
Trzepaczka? No nie, no przecież to ma być gimnastyka buzi i języka, a nie gotowanie na ekranie. Słuchajcie, to chyba jest jakaś pomyłka. Chowajmy szybko te rzeczy. Dobrze? Jasiu, schowaj je do walizki. Zamykamy walizę. Szybciutko. Buch. O. Posłuchajmy i zobaczmy, co się dzieje w naszym magicznym kufrze. Uwaga. Wsłuchujemy się uważnie. Ewa. Ból, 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 ból. Co to tak bulgocze?
Gotowanie chyba.
Coś się gotuje.
Gotowanie chyba.
To zupełnie tak jak gotowanie jakiejś zupy, prawda? Dobrze. Teraz następny dźwięk. Uwaga. Ty też słuchaj razem z nami. Co to tak gwizdże? Pociąg?
Czajnik.
Czajnik! No pewno, że tak. Uwaga. Wsłuchujemy się uważnie. Start! Co to ktoś gwoździe przybija?
Nie.
Co to może być?
Coś.
Ja już wiem. To był dźwięk trzepaczki, prawda? Do ubijania białka, tak? <laughs> Uwaga, następny dźwięk. Ewa, słuchamy. Jasiu? <clears throat> Co to może być?
Garnki.
Pokrywki, oczywiście.
Pokrywki.
Mama zakrywa garnki pokrywkami, prawda? Ostatni dźwięk.
Leje się woda.
Tak, świetnie.
Woda.
Woda, prawda? No zawsze po gotowaniu jest coś do zmywania, <laughs> prawda? Świetnie. Ach, to teraz ja już wiem, po co są te przedmioty w naszej zaczarowanej walizce. To były przecież odgłosy z naszej kuchni, prawda?
No właśnie.
No pewno, wyciągnijmy te przedmioty szybciutko, one będą nam potrzebne. Co my tam mamy? Czajnik.
Czajnik, pokrywka,
Bardzo dobrze. Pokrywka.
trzepaczki,
Trzepaczki, tak.
Pałka.
Pałka, świetnie. Co jeszcze mamy?
Deska.
Deska, jest. To będzie gotowanie.
Talerze i łyżki.
Talerze i łyżki. Bardzo dobrze. A teraz będzie zagadka, dobrze? Zasłaniacie sobie oczy rączkami. Uwaga, skupcie się i zgadnijcie, co to za dźwięk.
Pałka.
Pałka, świetnie, bardzo dobrze. Teraz robimy zamianę. Ja będę zgadywał z Jasiem, dobrze? Uwaga, Jasiu, zasłaniamy oczy. A ty, Ewa, wymyśl jakiś dźwięk dla nas. Uwaga, czekamy.
Trzepaczka.
Trzepaczka. Jej, Jasiu, zgadłeś szybciej ode mnie. Świetnie, dobrze. A teraz Jasiu wymyśla zagadkę dla nas. Ewa, zamykamy oczy. Ty też ćwicz razem z nami. Proszę, Jasiu.
Pokrywki.
Pokrywki?
Nie.
Nie. Łyżka o pokrywkę.
Dobrze.
Ach, zgadłem, udało mi się. <laughs> Świetnie. Skoro tak pięknie odgadujecie dźwięki, należy wam się nagroda. Zaśpiewamy razem piosenkę o kuchennych rycerzach. Idą, idą, idą kuchenni rycerze, walą w kotły, walą w kotły, łomocą w talerze. Każdy zbrojny, każdy zbrojny, nóż, widelec, łyżkę. Gotów bić się, gotów bić się, nawet z bazyliszkiem. Rate, pate, ryndze, bryndze, rondel, bondel, bęc. Rate, pate, ryndze, bryndze, nawet z bazyliszkiem. Idą, idą, idą rycerze niedzielni. Herbu chochli, herbu chochli, rondla i patelni. Tłuczek dłoni, tłuczek dłoni, a durszlak na skroni. A pokrywka o pokrywkę, o pokrywkę dzwoni. Rate, pate, ryndze, bryndze, rondel, bondel, bęc. Rate, pate, ryndze, bryndze, o pokrywkę dzwoni. Idą, idą, idą rycerskie drużyny. Lecą wióry, lecą wióry, sypią się strużyny. Jarzynowe, jarzynowe, spadają obierki. I plasterki, i plasterki lecą w salaterki. Rate, pate, ryndze, bryndze, rondel, bondel, bęc. Rate, pate, ryndze, bryndze, lecą w salaterki.
Idą, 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 bronią pobrzękują, walą, tłuką, walą, tłuką, smażą i gotują. Z pasją sieką, z pasją sieką, kapuściane głowy. Rak, ciach, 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 rak, ciach, ciach, ciach. Obiad już gotowy. Rate, pate, ryndze, bryndze, rondel, bondel, belc. Rate, pate, ryndze, bryndze, obiad już gotowy. Do widzenia, dziękujemy. Cześć. Cześć, dzieciaki.